Szczęść Boże, witajcie. Dzisiejszy odcinek ma podwójny nasz rekwizyt, dlatego że encyklika Redemptoris Missio mówi o dzieleniu się, czyli o tym, że ja mam wiarę i tą wiarą się chcę podzielić. Mam bogactwo, ale to bogactwo chcę pomnożyć, wtedy się to dzieje, kiedy je przekazuję. Kiedy daję też to, co mam, mieszkającym, żyjącym, przebywającym obok mnie. I dlatego papież mówi o tym, że misyjność należy do natury Kościoła. Kościół jest ewangelizujący i ewangelizowany. Potrzebuje, aby jemu głoszono i potrzebuje tego głoszenia, aby wychodzić na zewnątrz. To jest natura Kościoła i dar Boży dla wspólnoty wierzących. Papież mówi, że misje odnawiają Kościół, wzmacniają wiarę i tożsamość chrześcijańską. Papież chce pokazać, że nie można sobie wyobrazić Kościoła bez głoszenia. Że to głoszenie jest czymś tak oczywistym, tak fundamentalnym, że nie można minąć tego głoszenia i udawać, że nie ma go albo mnie to nie dotyczy, czy ja też nie muszę się tym zajmować. Ci, którzy są włączeni w Kościół katolicki, powinni czuć się uprzywilejowani, a przez to bardziej zobowiązani do dawania świadectwa. Czyli papież mówi, ty zostałeś włączony w Kościół i to jest twoim przywilejem, że teraz możesz powiedzieć o Jezusie komuś, a to jest równocześnie zobowiązanie. Możesz to powiedzieć, ale to, ponieważ wynika z tego korzenia chrześcijaństwa, z tej wiary, która jest dzieleniem się Bogiem, łaską, miłością, potrzeba właśnie tego, aby wychodzić do drugiego człowieka.
W zadaniu tym nie jesteśmy sami, papież to podkreśla, bo przecież Jezus obiecał nam, że będzie z nami aż do skończenia świata i że Duch Święty będzie ciągle nas napełniał, ciągle nas będzie wzmacniał. I po takim pierwszym pokazaniu tego, że głoszenie, że misyjność należy do natury Kościoła, chciałbym zwrócić uwagę na temat, który u papieża bardzo mocno tu wybrzmiał, bardzo mocno został podkreślony. Nowa ewangelizacja. To jest ten namysł papieża, to jest ta intuicja duszpasterska i równocześnie inspiracja ducha, którą papież podzielił się z całym światem. Kościołowi wniósł właśnie tą ideę nowej ewangelizacji. Nie dlatego, że stara była zła. To mówiliśmy już, kiedy patrzyliśmy choćby na Cyryla i Metodego. Nowa, ponieważ pojawiają się nowe czasy, ale papież ciekawą rzecz mówi, kiedy patrzę na świat, to jesteśmy na początku głoszenia Ewangelii, czyli Kościół jest na początku działalności. Nie tak, że Kościół się kończy, Kościół teraz po prostu ma jakiś kryzys, regres i będzie coraz mniej. Nie, papież mówi, to jest początek głoszenia. I nasze trudności, nasze jakieś obawy, nasze niepokoje, nasze przechodzone w tej chwili sytuacje nie mogą nas zatrzymywać przed tym, co stoi przed nami, a co jest niesieniem Ewangelii drugiemu człowiekowi. I teraz nowa ewangelizacja. Papież mówi tak: mam wrażenie, że nadszedł moment zaangażowania wszystkich sił kościelnych. Wszystkich. Zaangażowanie wszystkich sił kościelnych, ale wszystkich. Absolutnie wszystkich. Wszystkich sił kościelnych. Absolutnie wszystkich. O, wszystkich sił. Wszystkich sił. Papież nie mówi, a tam na tą nową ewangelizację to tam wyślemy takiego specjalistę albo takiego kogoś, kto no lepiej się tam na tym orientuje, w tym orientuje, lepiej się do tego nadaje. Papież mówi, zaangażowanie wszystkich sił, jakiekolwiek mamy, w dzieło nowej ewangelizacji. To jest niesamowite zdanie, ponieważ papież pokazuje nam, że to głoszenie i ta mądrość, by dobrze Jezusa pokazywać innym, musi przenikać wszystko, każdą instytucję, każdą wspólnotę, każde zaangażowanie, każde dzieło. Nowa ewangelizacja ma przenikać nas. No bo co to jest? No bo to jest niesienie Jezusa właśnie w taki sposób, który jest zrozumiały dla współczesnego świata.
Nikt wierzący w Chrystusa, żadna instytucja kościelna nie może uchylić się od tego najpoważniejszego obowiązku głoszenia Chrystusa wszystkim ludziom. Niesamowite zdanie, niesamowite słowa. I papież mobilizuje nas w ten sposób. Przepowiadanie ożywione wiarą, która budzi w misjonarzu entuzjazm i żarliwość, powinno być czymś tak oczywistym, tak codziennym, że Kościół funkcjonuje jako ten, który z natury chce wychodzić do drugiego człowieka, z natury chce światu objawiać Jezusa. I papież podkreśla też ten sposób przepowiadania, zwłaszcza właśnie powołując się na Ewangelię według świętego Marka, że to jest kerygmat, że to jest pierwsze głoszenie, głosić Ewangelię, rozgłaszać Jezusa, pokazywać Jezusa, przybliżać Jezusa i że to jest ta istota, to meritum tego wyjścia naszego i głoszenia. O czym papież mówi w związku z nową ewangelizacją? Potrzeba radykalnego nawrócenia mentalności. Popatrzmy, że papież Franciszek też nawiązuje do tego. Mówi o nawróceniu pastoralnym. Ale już Jan Paweł II mówi, potrzeba radykalnego nawrócenia mentalności, by stać się misjonarzem. My mówimy, to inni mają być misjonarzami, to inni mają głosić, a papież nie. Ty masz zmienić mentalność, bo ty też jesteś misjonarzem. Ty też masz to robić, ty też masz głosić. To głoszenie i ta natura, ten entuzjazm, ta pasja głoszenia jest też pokazana przez papieża z drugiej strony. No wyobraźmy sobie, ktoś się nawraca, przychodzi do kościoła i nie widzi entuzjazmu, nie widzi gorliwości i papież mówi, ten człowiek nawrócony doznaje zawodu. No to jak? To ja się nawróciłem do tych wyznawców Chrystusa, a oni po prostu jacyś są tacy niemrawi, jacyś tacy niepozbierani, nie ma tego entuzjazmu, nie ma głoszenia. No to jest ten Bóg ważny, czy nie? Jest ten Jezus istotny, czy też nie jest? Jaki on jest? I papież pokazuje wspólnotę. I to jest ten następny temat, o którym chciałbym powiedzieć, ponieważ papież mówi, że pragnę wspomnieć jako nowość, która wyłoniła się w ostatnich latach, rozwój ruchów kościelnych, obdarowanych ogromnym dynamizmem misyjnym.
Ruchy te stanowią prawdziwy dar Boży dla nowej ewangelizacji i dla działalności misyjnej we właściwym tego słowa znaczeniu. Papież pokazuje cel ewangelizacji, jakim jest, tak on to mówi, zakładanie wspólnot chrześcijańskich i kościołów lokalnych, które mają wzrastać do dojrzałej wiary i dojrzałej miłości. W otwarciu na innych, w służbie człowiekowi. I dlatego papież to też tak określa, że zjawiskiem gwałtownie wzrastającym, zwłaszcza w młodych kościołach, są kościelne wspólnoty podstawowe. Papież mówi, one są tam różnie nazywane, ale o kogo chodzi? Chodzi o grupy chrześcijan na szczeblu rodzin czy szczupłego grona osób. Czyli papieżowi nie chodzi o wielką parafię, papieżowi nie chodzi o to, że my jesteśmy wspólnotą, bo nas jest 10 tysięcy. Papież mówi wprost, szczupłego grona osób, które spotykają się na modlitwie, czytaniu Pisma Świętego, katechezie, by dzielić się problemami ludzkimi i kościelnymi w perspektywie zaangażowania wspólnotowego. Papież mówi, to parafia ma być właśnie podzielona na te wspólnoty podstawowe i one dadzą ten dynamizm. I papież mówi tak, one są inspiracją nie tylko do ewangelizacji, ale też do nowych form aktywności kościelnej, do nowych mentalnych zmian, które w świecie są potrzebne, a na które my odpowiadamy. Dzięki temu, że Duch Święty właśnie tak nas prowadzi. I papież mówi o tym, że Kościół rozumie właśnie tę działalność misyjną, tę działalność nowej ewangelizacji we wspólnocie, w rozumieniu wspólnotowym, że to jest dzieło nas wszystkich, a nie tylko pojedynczych, wyspecjalizowanych osób. Owszem, one są też. Papież mówi o misjonarzach na całe życie, ale mówi, że całe życie Kościoła jest właśnie misjonowaniem, całe życie jest dawaniem świadectwa. I srebrne usta dla papieża, dla mnie to jest po prostu hicior. Papież mówi tak, kościoły stare borykają się z nową ewangelizacją. Nie wiem, czy papież zorientował się z tej gry słów, których tutaj użył, ale właśnie to zdanie się znalazło w encyklice. Kościoły stare borykają się z nową ewangelizacją, bo nowe są dynamiczne. Bo te młode kościoły chcą głosić, chcą wychodzić, chcą nieść Jezusa. Kościoły stare borykają się z nową ewangelizacją. Może my jesteśmy już starym kościołem. Może już zestarzeliśmy się. Jakbyśmy zapomnieli o tym, co papież mówi. Wszystkie siły, wszystkie siły, wszystko, co masz, ma być na nową ewangelizację.
I papież podkreśla, jak to zrobić. Papież przygląda się dziejom apostolskim i mówi tak, wybiorę tylko takie fragmenty, o które tutaj chcę zahaczyć. W pierwszych wiekach chrześcijaństwo rozszerzało się przede wszystkim dlatego, że chrześcijanie podróżując lub osiedlając się w regionach, gdzie jeszcze nie głoszono Chrystusa, z odwagą dawali świadectwo swojej wiary i zakładali tam pierwsze wspólnoty. To jest istota, że oni mieli to we krwi, gdziekolwiek byli, w podróży, przy osiedlaniu, przy pracy, oni po prostu mówili o Jezusie. Oni świadczyli o Jezusie. I papież mówi, widzę świt nowej epoki misyjnej, która stanie się okresem promiennym i bogatym w owoce. Papież jakby w proroczym takim przesłaniu, takiej proroczej, nie wiem, natchnionej, takiej wizyjnej perspektywie mówi, że on widzi już to. Ale dodaje, jeśli wszyscy chrześcijanie odpowiedzą z wielkodusznością i świętością na wołania i wyzwania naszych czasów. Papież mówi, ty masz odpowiadać na wołania i wyzwania naszych czasów. Ty masz czuć się cząstką tego ewangelizującego i misjonującego Kościoła. Jezus zaprasza nas, a papież nam to przypomina i podkreśla, że chce, aby wszyscy ludzie poznali dobrą nowinę, aby wszyscy ludzie doszli do poznania prawdy. I to wezwanie i papieskie przesłanie jest dla każdego z nas. Jeszcze raz podkreślmy. Misyjne działanie Kościoła w zaraniu jego istnienia była w istocie uważana za normalny owoc życia chrześcijańskiego. Codzienne zadanie dla każdego wierzącego przez świadectwo osobiste i wyraźne przepowiadanie tam, gdzie jest to możliwe. Normalna rzecz, że gdzie tylko to jest możliwe, ja mam dawać świadectwo i przepowiadać wprost Jezusa. Nie udawać, że Go nie znam. Nie po prostu obojętnie patrzeć na ten świat. Misyjność jest w tobie, bo zostałeś ochrzczony do tego, żeby jako Kościół nieść Ewangelię. Pomódlmy się o to, aby nastąpił ten zwrot albo też zmiana mentalności we wszystkich tych miejscach, gdzie potrzebujemy takiego nowego spojrzenia, o którym papież mówi.
Panie, Ty założyłeś Kościół. Ty wezwałeś nas do tego Kościoła. Ty poprzez swoją świętą krew przemieniasz nas i w naszej krwi prowadzisz, przekształcasz, zaszczepiasz to wszystko, co Ty jako posłany przez Ojca chcesz, aby funkcjonowało w nas. Pozwól, aby wszyscy, naprawdę wszyscy wierzący, zostali pasjonatami głoszenia, niesienia Ciebie, dawania o Tobie świadectwa, aby się nie wstydzili swojej wiary, ale aby byli coraz bardziej tymi, którzy głoszą, niosą i świadczą o Tobie, Twojej miłości, Twoim krzyżu i Twoim zmartwychwstaniu, aby wszyscy ludzie doszli do poznania prawdy. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zapraszam. Bądź tym, który niesie i głosi Jezusa innym. W rodzinie, wśród znajomych, wśród przyjaciół. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Redemptoris missio. Wezwanie wynikające z tożsamości. Kościół jest misyjny ze swej natury. Jest ewangelizowany i ewangelizujący. Wiarę zaś należy przedstawiać jako dar Boży, którym winny żyć wspólnoty, rodziny, parafie, stowarzyszenia i promieniować na zewnątrz zarówno świadectwem życia, jak też słowem. Działanie ewangelizacyjne wspólnoty chrześcijańskiej najpierw na własnym terytorium, a następnie na innych, jako uczestnictwo w misji powszechnej, jest najlepszą oznaką dojrzałości wiary. Misje odnawiają Kościół, wzmacniają wiarę i tożsamość chrześcijańską, dają życiu chrześcijańskiemu nowy entuzjazm i nowe uzasadnienie. Wiara umacnia się, gdy jest przekazywana. Do tego, by głosić naglącą potrzebę ewangelizacji misyjnej, skłania mnie fakt, że stanowi ona pierwszą posługę, jaką Kościół może spełnić względem każdego człowieka i całej ludzkości w dzisiejszym świecie.
Kościół nie może zaprzestać głosić, że Jezus przyszedł, by objawić oblicze Boga i wysłużyć przez krzyż i zmartwychwstanie zbawienie dla wszystkich ludzi. Misje są sprawą wiary, są dokładnym wskaźnikiem naszej wiary w Chrystusa i w Jego miłość ku nam. Nowa ewangelizacja. Mam wrażenie, że nadszedł moment zaangażowania wszystkich sił kościelnych w nową ewangelizację i w misję wśród narodów. Nikt wierzący w Chrystusa, żadna instytucja Kościoła nie może uchylić się od tego najpoważniejszego obowiązku głoszenia Chrystusa wszystkim ludom. Trudności wewnętrzne i zewnętrzne nie powinny skłaniać nas do pesymizmu czy bezczynności. Liczy się, tak tutaj jak w każdej innej dziedzinie życia chrześcijańskiego, ufność płynąca z wiary, to znaczy z pewności, że nie my jesteśmy głównymi podmiotami misji, ale Jezus Chrystus i Jego Duch. Jest oczywiste, że zwykłe środki duszpasterskie już nie wystarczają. Potrzeba stowarzyszeń i instytucji, grup i specjalnych ośrodków, inicjatyw kulturalnych i społecznych dla młodzieży. Człowiek współczesny bardziej wierzy świadkom, aniżeli nauczycielom, bardziej doświadczeniu, aniżeli doktrynie, bardziej życiu i faktom, aniżeli teoriom. Potrzeba radykalnego nawrócenia mentalności, by stać się misjonarzem, a dotyczy to zarówno osób, jak i wspólnot. Pan wzywa nas zawsze do wyjścia z samych siebie, do dzielenia się dobrami, jakie posiadamy, począwszy od dobra najcenniejszego, jakim jest wiara. Nie możemy przepowiadać nawrócenia, jeśli my sami nie nawracamy się każdego dnia. Docenienie wspólnoty. Kościół następnie służy Królestwu, zakładając wspólnoty chrześcijańskie oraz kościoły lokalne, prowadząc je do dojrzewania wiary i miłości, w otwarciu się na innych, w służbie człowiekowi i społeczeństwu. Zjawiskiem gwałtownie wzrastającym w młodych kościołach, popieranym przez biskupów i konferencje episkopatów, a niejednokrotnie uważanym za pierwszorzędne zadanie duszpasterskie, są kościelne wspólnoty podstawowe, Chodzi tu o grupy chrześcijan na szczeblu rodziny czy szczupłego grona osób, które spotykają się na modlitwie, czytaniu Pisma Świętego, katechezie, by dzielić się problemami ludzkimi i kościelnymi w perspektywie zaangażowania wspólnotowego. Są one znakiem żywotności Kościoła, narzędziem formacji i ewangelizacji, ważnym punktem wyjścia dla nowego społeczeństwa zbudowanego na fundamencie cywilizacji miłości. Wezwanie. Pokusa zamykania się w sobie może być silna. Kościoły stare borykają się z nową ewangelizacją. W pierwszych wiekach chrześcijaństwo rozszerzyło się przede wszystkim dlatego, że chrześcijanie, podróżując lub osiedlając się w regionach, gdzie jeszcze nie głoszono Chrystusa, z odwagą dawali świadectwo swej wierze i zakładali tam pierwsze wspólnoty. Widzę świt nowej epoki misyjnej, która stanie się okresem promiennym i bogatym w owoce, jeśli wszyscy chrześcijanie odpowiedzą z wielkodusznością i świętością na wołania i wezwania naszych czasów.